Czyli po pierwsze bycie dla siebie czułym i takim życzliwym, czułą i życzliwą, ale też danie sobie przyzwolenia na niewiedzę, na brak perfekcjonizmu, na niedoskonałości różnej maści, czy to w wyglądzie, czy w zachowaniu, czy w zdaniu. My czasem się wikłamy w taką, wiecie, nawet teraz jak do was mówię, to sobie myślę, pomyliłaś się przy słowie twórczość. Co to za trudne słowo twórczość? Onomatopeja może jest takim słowem, w którym się można powiedzieć, ale twórczość. Więc chciałabym bardzo, żebyśmy dawali, ja też sobie teraz, tu i przy kolejnych naszych spotkaniach, prawo do tego, że naturą człowieka jest się mylić. I to jest normalne i to jest potrzebne, bo zaczynamy wikłać się jako jednostki, ale też jako społeczności w taką fantazję o perfekcyjnym życiu. A perfekcjonizm zabija kreatywność, perfekcjonizm zabija relacje, bo nie jesteśmy sobą, bo udajemy kogoś przed kimś innym, kim nie jesteśmy. Zabija taką naturalny proces uczenia się, który polega na wzroście i upadku, wzroście i upadku, wzroście i upadku.
Jedna droga, jedno miejsce, jeden cel. On My Way, platforma rozwojowa. Zapraszam, Joanna Chmura.